Widzowie, nie wiem, co się stało, ale więcej rzeczy na podwórku jest czerwonych. Nie wiem, co się stało. Niektóre nie są. Nawet tutaj koło mnie. O nie. A tu? Ja na czerwony? Nie. U mnie już nie jest. Jest! O nie! No ale... Dobra, widzowie. Jestem w takim szoku. Nie. Czemu nie wszystko jest? O! Co się stało? O, o Jezus. To gdzie czuję, co się stało? O, widzowie, połowa moich rzeczy jest różowa. Nie. A podwórku? Ej! Widzowie, czy jestem w świecie hakera? Proszę, nie, ja nie chciałam to nigdy. Au! Mm. Mm. Co się stało? Mm. Ej! Widzowie, widzicie, jak ja szybko biegnę? To jest trochę dziwne. O, mm. O Jezunku, jak ja szybko biegnę. Nie chcę tak biegnąć. O, o.
Ach, Natanku, ja ci to wszystko robię. Na. Najwięcej wyświetleń, ile się da. Natan nagrywa piosenkę.